Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować komiks Drużyna Ktulu w szczękach szaleństwa. Tak, tutaj szaleństwo jak najbardziej e, ugryzło mnie i e, przetrawiło i wypluło, e, ponieważ e, taka będzie to historia. Ale zaraz, zaraz e, po kolei. Komiks kupiłem podczas Poznańskiego Festiwalu Sztuki Komiksowej bezpośrednio na małym stoisku Rafała Szłapy, który jest no, regularnie na różnego rodzaju festiwalach i tam ten komiks pojawił się bodajże premierowo, ponieważ jak sprawdzałem jeszcze na dzień dzisiejszy tego komiksu, na dzień publikacji, czyli mamy dwudziestego piątego, dwudziestego piątego kwietnia, nie można tego komiksu było zamówić chociażby w Gildii, ale z tego co wiem, tam też dystrybucja będzie się odbywała oraz w, chociażby na przykład w księgarni Bonito. Tak czy inaczej, Rafał Szłapa jest znany przede wszystkim z takiej serii jak Bler. Tutaj mamy coś nowego. Nie widzę niczego niezwykłego. No ja widzę. E, niezwykłe jest to, że ja w ogóle sięgnąłem po komiks typowo autorstwa Rafała Szłapy, bo ja dotychczas nie miałem styczności z Blerem. Jak widzicie, tak się to prezentuje. Jest to taki dosyć cieniutki grzbiecik, ale jest cena na okładce pięćdziesiąt złotych, jest tu numer I S B N, czyli będzie to normalnie dostępne. Tutaj możecie sobie e, zrobić stop klatkę, przeczytać. Mamy tutaj takiego, prawda, rybo, rybiego jakiegoś, e, rybią jakąś istotę. Dostałem przy zakupie tego komiksu również e, zakładeczkę z postacią z Blera, który to bohater Blera czyta Indiańskie Lato. No, nawiązań, mrugnięć okiem jest tutaj po prostu pełno i tak też się dzieje w całej tej historii. Zatem zerknijmy do środka. Drużyna Ktulu. Jeszcze, tak jak powiedziałem, w związku z tym, że komiks kupiłem na festiwalu, no to otrzymałem oczywiście taką piękną wyryskę od Rafała. Mamy tutaj bohaterów, plus z tyłu jakieś macki przedwiecznego. Sam komiks składa się z kilku rozdziałów i jest to szalona groteska, żart, komedia, satyra, wykrzywienie po prostu rzeczywistości, jaką stworzył H P Lovecraft w swoich, no, bądź co bądź strasznych, przerażających, mrożących krew w żyłę opowiadaniach o, o różnych istotach spoza czasu i tak dalej. Tutaj e, mamy pewne nawiązania. Szalony Arab Al-Azad Abakab prezentuje, brzmi to trochę jak e, fantazja związana z kebabem, e, wspomnień, czar. I pojawia się tutaj forma taka narracyjna, e, która troszkę jest czymś w rodzaju monologu, dialogu i tak dalej. Mm, I mamy tutaj nawiązanie do tego, że No, trudno nie oprzeć się wrażeniu, iż ten młody chłopiec ubrany na zielono to jest wcielenie samego Rafała Szłapy. Można odnieść takie wrażenie, że tak właśnie jest. Mamy tutaj opowiedzianą historię o powstaniu, nazwijmy to takiego pasji, czy też zainteresowania grami. Od planszówek przez takich proste, aż do gier R P G, jakimi były lochy, smoki, ale później magia, miecz, aż wreszcie podręcznik R P G do Ktulu. Zew Cthulhu oczywiście. Jak widzicie, pojawiają się tutaj Eye of Beholder, czy jakkolwiek można by to nazwać, czy to jest jakiś tam przedwieczny, kultyści, Necronomicon. Bohaterowie uśmiechają się szeroko do nas, gdzieś tutaj jest dużo żartów, nie mniemy paczek, można powiedzieć, etykietka taka, po-, powiększenie z, z tej naklejki tutaj się nam pojawia. Dużo takich wtrętów, ponieważ e, autor bardzo swobodnie jakby bawi się tutaj konwencją tego komiksu. E, jest tu dużo takiej samoświadomości bohaterów, czy też e, ich momentami nieświadomości, prze-, przenikania się tutaj różnych e, wydarzeń, światów i tak dalej. E, Zobaczcie, no, są tutaj strzałki, które mają nam sugerować różne rzeczy, wskazywać. Tutaj jest taki motyw, w którym a, w tych poszczególnych dymkach no, następuje po prostu dialog z czytelnikiem, wskazanie różnych dziwnych rzeczy i tak dalej. Także konwencja tego komiksu jest y, iście szatańska. Po tym takim wstępie nasi bohaterowie tutaj w trakcie oni dorastają, bo tam można powiedzieć jest coś w rodzaju takiej retrospekcji, takiej genezy. Oni z czasem zaczynają grać właśnie w tą grę R P G, sami stając się jednocześnie bohaterami tej gry i, i tak dalej, i tak dalej. Dzieją się tutaj niestworzone, dziwne rzeczy. Na pewnym etapie pojawia się nam A pojawia się nam tutaj postać właśnie z ym, Blera. Yy, Boże, jak ona się nazywała? Nie, tam jakaś tego girl, super girl, <laughs> nie pamiętam. Um, także dużo różnych takich dziwnych rzeczy, jakieś piekielne wrota, nasi bohaterowie tutaj będą przechodzić przez e, różne wymiary i tak dalej, i tak dalej. Mamy tu nawet mm, nawiązania do gier, bo ten kultysta ma e, M K tutaj, e, ja bym się interpretował to jako nawiązanie do Mortal Kombat. A także y, też naprawdę bardzo dużo dziwnych rzeczy się tu dzieje. E, końcówka jest e, jeszcze, jeszcze dziwniejsza. E, jest tutaj właśnie pewien rozdział, bo jest kilka takich rozdziałów, w sumie chyba cztery.
W każdym jest naprawdę masę popkulturowych nawiązań. Tutaj pięćdziesiąt przepisów na gulasz z przedwiecznego, dziwne książki, podwodny świat, elokwencja sardynki, życie rekinów, na co dybie w wielorybie, więc naprawdę Rafał Szłapa tutaj cały czas mruga okiem do czytelnika. Pojawiają się tu rybie istoty, czyli mamy znowu nawiązanie do Dagona, do kultu Dagona i tak dalej, i tak dalej. Tyle. Tak się to prezentuje. Naprawdę przezabawna rzecz. Trzeba jakby na to patrzeć z pewnym przymrużeniem oka. Myślę, że jeśli znacie Rafała Szłapę, Rafała Szłapę, cenicie go za pewien taki dystans, za żart i mm, jesteście fanem też jego kreski przede wszystkim, lubicie takie różne właśnie konwencje Cthulhu-podobne, to powinniście się tutaj bardzo dobrze bawić. Czekam na kolejną część, Wam serdecznie polecam. Zapraszam Was na festiwale, jeśli chcielibyście kupić taki komiks bezpośrednio autora, od autora i dostać wryskę, to tam na pewno będziecie mieli tego możliwość, a jeśli chcecie po prostu zakupić sam komiks, to w najbliższym czasie powinien się on pojawić, tak jak powiedziałem, w sklepie Gildia lub też na Bonito, a może gdzieś jeszcze indziej. Ode mnie to tyle, trzymajcie się, dzięki Wam serdeczne za obejrzenie tego materiału i do następnego, cześć!